Tu mamy porównanie dwóch gatunków maślaków. Po lewej maślak pstry i tu po prawej maślak sitarz. Zobaczcie. Troszkę się jednak różnią. Oczywiście jest pewna zmienność w wyglądzie owocników, ale przede wszystkim popatrzmy sobie na te kapelusze. Proszę zobaczyć. Maślak sitarz ma wyraźnie jaśniejszy kapelusz, taki właśnie pomarańczowo-kremowy, a maślak pstry ma ciemniejszy i pokryty takim jakby, jakby filcem, takimi kłaczkami. No i hymenofory zupełnie, zupełnie inne. O, może się uda to jakoś ująć na, w jednym kadrze. Proszę bardzo. Troszkę sobie powiększymy. No, tutaj mamy sitarza. Popatrzcie, jakie wielkie mm, są te pory rurek na hymenoforze. A tutaj u maślaka pstrego jakie, jakie gęste. Zobaczmy jeszcze pod innym kątem. No myślę, że tu będzie trochę lepiej widać. Po prawej mamy sitarza z takimi dużymi porami nieregularnymi, a po lewej mamy maślaka pstrego. Proszę bardzo, tu nawet ciężko wyróżnić, wyróżnić pory właśnie na hymenoforze. O.